Szanowni Państwo, jedenastego listopada to wyjątkowa data dla każdego Polaka. Oficjalny dzień odzyskania przez Polskę niepodległości. Dzień ten ma dla nas wszystkich szczególne znaczenie. Zwracam się zatem z apelem, by każdy mieszkaniec powiatu kozienickiego uczcił Narodowe Święto Niepodległości poprzez wywieszenie na swojej posesji flagi państwowej. Apeluję, by uczyniły to również instytucje i firmy, właściciele punktów handlowych i usługowych oraz szkoły znajdujące się na terenie powiatu. Gest ten podkreśli znaczenie święta, będzie wyrazem szacunku dla walczących o wolną Polskę oraz hołdem dla wszystkich, którym zawdzięczamy wolność i niepodległość. Jednocześnie zapraszam do udziału w uroczystościach rocznicowych. Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego. Starostwo Powiatowe w Kozienicach, gmina Kozienice zapraszają jedenastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku na uroczyste obchody sto pierwszej rocznicy odzyskania niepodległości. Program uroczystości. dziewiąta trzydzieści. Modlitwa w intencji poległych za ojczyznę, złożenie kwiatów od społeczeństwa powiatu kozienickiego na cmentarzu parafialnym w Kozienicach na kwaterach legionistów. Dziesiąta. Zbiórka pocztów sztandarowych delegacji z wieńcami i wiązankami kwiatów przed kościołem pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach. Dziesiąta trzydzieści. Msza święta w intencji ojczyzny. jedenasta trzydzieści. Przemarsz uczestników uroczystości na plac przy Pomniku Niepodległości w asyście Orkiestry Dętej O S P w Kozienicach i dwudziestego drugiego Pułku Ułanów Podkarpackich z Garbatki Letnisko. Dwunasta. Rozpoczęcie oficjalnych uroczystości przy pomniku. Wspólne odśpiewanie hymnu państwowego w ramach akcji Niepodległa do hymnu, przemówienia okolicznościowe, montaż słowno-muzyczny w wykonaniu uczniów Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach i uczniów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach. Apel pamięci, składanie wieńców i wiązanek kwiatów przy pomniku Niepodległości. Czternasta. Centrum Kulturalno-Artystyczne w Kozienicach, sala kameralna, Niepodległa Nuta, dziesiąty koncert muzyki polskiej w wykonaniu nauczycieli i uczniów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach. Serdecznie zapraszamy.